Anioł w smutku cieszy, skąpym świat pocieszony. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Dobrze, że kongres poświęcony małżeństwu i rodzinie rozpoczynamy Eucharystią. Eucharystia łączy. Eucharystia również zawiera w sobie to, o czym chcemy dzisiaj przez najbliższe dni mówić. Miłość i życie. Taki tytuł nosi tegoroczny kongres i w tych dwóch słowach również zawiera się tajemnica Eucharystii, tajemnica boskiej miłości i tajemnica życia, życia Boga, który daje się człowiekowi, i człowieka, który w Bogu znajduje miłość oraz życie. Obrady tegoroczne zawierzmy również wstawiennictwu i straży świętego Józefa. Wczoraj obchodziliśmy uroczystość ku czci świętego Józefa. Obecnie znajdujemy się w kaplicy pod wezwaniem świętego Józefa. Święty Józef był oblubieńcem Najświętszej Maryi Panny, zatroskanym o więź małżeńską z nią, zatroskany również o los świętej rodziny. Również jego życie można byłoby streścić w tych dwóch słowach: miłość i życie. Niech więc wstawiennictwo świętego Józefa towarzyszy nam w naszych obradach, w naszym kongresie.
Bezbożni mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszym sprawom, zarzuca nam łamanie prawa. Wypomina nam błędy naszych obyczajów. Chełpi się, że zna Boga, zwie siebie dzieckiem pańskim. Jest potępieniem naszych zamysłów, sam widok jego jest dla nas przykry, bo życie jego niepodobne do innych i drogi jego odmienne. Uznał nas za coś fałszywego i stroni od dróg naszych, jak od nieszczęścia.
Kres sprawiedliwych ogłasza jako szczęśliwy i chełpi się Bogiem jak Ojcem. Zobaczmy, czy prawdziwe są Jego słowa. Wybadajmy, co będzie przy Jego zejściu. Bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z ręki przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać jego łagodność i doświadczyć jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo jak mówił, będzie ocalony. Tak pomyśleli i pobłądzili, bo własna złość ich zaślepiła. Nie pojęli tajemnic Bożych, nie spodziewali się nagrody za prawość i nie docenili odpłaty dusz czystych. Oto Słowo Boże.
Pan zawsze bliski dla skruszonych w sercu. Pan zawsze bliski dla skruszonych w sercu. Pan zwraca swe oblicze przeciw złoczyniącym, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki. Pan zawsze bliski dla skruszonych w sercu. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, ale Pan go ze wszystkich wybawia. Pan zawsze bliski dla skruszonych w sercu. On czuwa nad każdą jego kością i żadna z nich nie zostanie złamana. Pan odkupi duszę sług swoich, nie zazna kary, kto się doń ucieka. Pan zawsze bliski dla skruszonych w sercu.
Tobie, Królu wieków. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus obchodził Galileję. Nie chciał bowiem chodzić po Judei, bo Żydzi mieli zamiar go zabić. A zbliżało się święto żydowskie namiotów. Kiedy zaś bracia jego udali się na święto, wówczas poszedł i on, jednakże nie jawnie, lecz skrycie. Niektórzy z mieszkańców Jerozolimy mówili: czyż to nie jest ten, którego usiłują zabić? A oto jawnie przemawia i nic mu nie mówią. Czyżby zwierzchnicy naprawdę się przekonali, że on jest Mesjaszem? Przecież my wiemy, skąd on pochodzi. Natomiast gdy Mesjasz przyjdzie, nikt nie będzie wiedział, skąd jest. A Jezus, ucząc w świątyni, zawołał tymi słowami: I mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam od siebie, lecz prawdziwy jest tylko ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. Zamierzali więc go pojmać, jednakże nikt nie podniósł na niego ręki, ponieważ godzina jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia w kapłaństwie, czcigodne siostry zakonne, umiłowani bracia i siostry. Nigdy nie ma czasów dobrych dla proroków, ani dla tych, którzy chcą żyć sprawiedliwie. Na przestrzeni dziejów człowieka wciąż rozlega się wołanie, echo dochodzi ludzi, którzy Powtarzają w taki czy w inny sposób to, o czym pisze autor Księgi Mądrości. Mylnie rozumując, bezbożni mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszym sprawom, zarzuca nam łamanie prawa, wypomina nam błędy naszych obyczajów. Chełpi się, że zna Boga, zwie siebie dzieckiem pańskim. Słowa z Księgi Mądrości oczywiście możemy całkowicie odnieść do osoby Jezusa, naszego Pana, o którym słyszymy w odczytanej dziś Ewangelii, że również był oskarżany przez swoich przeciwników, przez arcykapłanów, uczonych w piśmie, saduceuszów i faryzeuszów. Wszyscy Żydzi pobożni, gorliwi mieli zamiar go zabić. Tak, do Jezusa możemy odnieść słowa z Księgi Mądrości, ale słowa te również możemy odnieść do mistycznego ciała Jezusa, do mistycznego ciała Chrystusa, jakim jest Kościół. Jeśli Kościół jest wierny Chrystusowi, jeśli Kościół stara się być żywą ikoną Jezusa, wtedy jego los jest identyczny z losem Mistrza i Założyciela. I wtedy Kościół również spotyka się z reakcją podobną, z jaką spotkał się z Jezus. Zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszym sprawom, zarzuca nam łamanie prawa, wypomina nam błędy naszych obyczajów, chełpi się, że zna Boga, zwie siebie dzieckiem pańskim. Czyż nie przekonuje nas o tym sytuacja, w jakiej się obecnie Kościół znajduje, również i w naszej ojczyźnie, ale może szczególnie w Europie, kiedy Kościół uważa się za jedną z nielicznych już instytucji, która broni tak naprawdę prawa i godności człowieka, która się upomina o ochronę małżeństwa i rodziny, która przypomina o tym, czym jest małżeństwo i rodzina. A więc Kościół w tym nauczaniu dotyczącym małżeństwa i rodziny stara się być jak święty Józef, mężem sprawiedliwym, dochowującym wierności Bogu i Jego zamysłom.
Cieszę się więc, że po raz kolejny na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego organizowany jest kongres poświęcony małżeństwu i rodzinie, bo tego rodzaju inicjatywy wpisują się w cały zakres różnych starań Kościoła, począwszy od osób świeckich, a skończywszy na hierarchii Kościoła, zmierzających do tego, aby człowiekowi współczesnemu przypominać to, co było na początku, to, co dotyczy istoty małżeństwa i rodziny, a zatem również istoty ludzkiej miłości i ludzkiego życia. Oczywiście nie jest łatwo w sytuacji, w jakiej się znajdujemy, bronić godności małżeństwa i rodziny. No ale trzeba to czynić i zawsze w łączności z Jezusem. Bo jak słyszeliśmy przed chwilą w psalmie responsoryjnym, Pan zwraca swe oblicze przeciw zło czyniącym, ale słyszy wołających o pomoc. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu. On czuwa nad każdą jego kością i żadna z nich nie zostanie złamana. Pan odkupi duszę sług swoich, nie zazna kary, kto się doń ucieka. Życie blisko Pana, blisko Jezusa, wsłuchiwanie się w Jego słowo, w Jego nauczanie, również to, którego echo znajdujemy w Kościele, jest jakimś rozwiązaniem, jest jakąś próbą rozwiązania tych różnych trudnych sytuacji, w jakich się znajdujemy. I może warto byłoby również dzisiaj sobie uświadomić, że nie ma takich sytuacji, w których bylibyśmy bezradni, które by nas usprawiedliwiały, które by nas chroniły, które by nas usprawiedliwiały od zajęcia jakiegoś stanowiska, od podejmowania jakichś działań. Nawet wtedy, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy bezradni, kiedy nie możemy nic zrobić, gdy chodzi o zmianę prawa, gdy chodzi o zmianę rzeczywistości, tak istotnie nie jest. Przyniosłem ze sobą taką grubą księgę wydaną przez Instytut Pamięci Narodowej.
A zatytułowana jest Masz Drwalkę Polskę. Książka ta zawiera korespondencję więzienną Władysława Gałki, inżyniera, który za działalność konspiracyjną i patriotyczną został skazany na karę więzienia. I odbywał tę karę więzienia w różnych obozach, więzieniach w Polsce od 1947 do 1956 roku, z małymi przerwami. Kilka miesięcy po poślubieniu żony Wiktorii znalazł się w więzieniu. Później po kilku miesiącach znowu wyszedł, by na prawie kolejnych 9 lat pozostać w całkowitym odosobnieniu od swojej żony i od swoich dwóch córek. I ta księga jest pięknym przykładem miłości i życia. Jest pięknym przykładem, jak ochronić małżeństwo i rodzinę w czasach, kiedy wydawałoby się wszystko runęło, wszystko zostało przywalone gruzami. Jeżeli ktoś z Was miałby ochotę, to zapraszam serdecznie do tego, aby się z tą książką zapoznać. Myślę, że ona jest gdzieś tam dostępna, choćby w Warszawie, w Instytucie Pamięci Narodowej, ale gdziekolwiek byśmy na jakiejkolwiek stronie nie otworzyli tę książkę, to w zasadzie można czytać, zachwycać się i cytować na kazaniach, zwłaszcza tych, które dotyczą małżeństwa i rodziny. A więc pan Władysław Gałka, jak już wspomniałem, mimo odosobnienia, mimo upływających lat, z wielkim wzruszeniem pisał do swojej ukochanej Wisieńki, do swoich umiłowanych dzieci. Pisał, mimo że żył w warunkach ekstremalnie trudnych, w sposób bardzo romantyczny i wzniosły. Przy okazji imienin swojej żony tak się do niej zwracał. Wytrwania i mocy życzę Ci, Wisieńko, ukochana. Całuję Twe oczy, które zmęczone wypatrywaniem ukojenia, pociechy, zamykały się nieraz wilgotne od łez, by sen dobrotliwy, upragnionym majakiem szczęścia, dał ulgę skołatanemu sercu, wysuszając łzy boleścią brzemienne. Całuję Twe ręce, które tyle lat samotne niosą ciężar całego życia rodzinnego, broniąc przed zagładą nasze szczęście. Hołd składam sercu Twemu, które wiernie bije, przebijając się samotnie przez wrogi świat.
Wiesz dobrze, co czuję do ciebie i jak drogie wszystkie jesteście dla mnie. Z wami wszystkimi jestem myślami i modlitwą. Kocham was ponad wszystko najdroższe. Doświadczał w swoim życiu bardzo boleśnie totalitaryzmu i jego skutków, doświadczał zniewolenia zewnętrznego, które jednak pozwalało mu zachować wewnętrzną wolność i wewnętrzne piękno. Mimo że zdawał sobie sprawę z tego, że świat idzie w złym kierunku, to jednak nie poddawał się i nie upadał na duchu. Tak dużo się mówi o Chrystusie, pisze w jednym ze swoich listów, o miłości bliźniego, nawet nieprzyjaciela. A tu zdaje się ludzkość dziś dalej od Niego niż w ten czas, gdy Go krzyżowano. A Stary Testament hula po duszach, niecąc nienawiść, zemstę, zawiść, konkurencję, zwyrodniałą rywalizację. Ewangelia zginęła jak uboga krewna razem z tym, co najwznioślejsze. Zdaje się, że jeszcze mało uderzyły ludzi nieszczęścia. Kiedy czytamy takie słowa Władysława Gałki, to dochodzimy do wniosku, iż mimo upływu czasu świat, w którym żyjemy, niewiele się zmienił. Jak reaguje, co robi w tej sytuacji pan Władysław? Tak pisze o swoich pragnieniach. Chcę, by dzieci od początku umiały kochać bliźniego, jak nas nauczył Chrystus, jedyny Bóg człowiek, godzien wielkiej nazwy nauczyciela ludzkości. Nie wolno nienawidzieć żadnego człowieka, bo nienawiść to najwyższa forma upodlenia człowieka, a głoszenie jej jest zawsze zbrodnią. Wolno nienawidzieć tylko to, co człowieka upadla, stawia tamę jego rozwojowi, doskonaleniu się. Ale miłość nie może się ograniczać do ram, jakie widzimy w ckliwej, bezwartościowej liryce, jakże często będącej zwyczajnym oszustwem. Nasza miłość musi wypływać z głębokiego poznania, a nie ma prawdy, która by nas odchylała do drogi, którą wskazał nasz Bóg. Dlatego dzieci nasze winny się dużo uczyć, bo im więcej poznają, tym bardziej będą mogły kochać Boga. W poznaniu i w miłości. W poznaniu miłości Boga widział Władysław Gałka lekarstwo na różnego rodzaju choroby, które dotykały ówczesną cywilizację, ówczesny świat. I nic się nie zmienia. Wciąż jest to lekarstwo aktualne i skuteczne.
Pan Jezus w odczytanej dzisiaj Ewangelii mówi: mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Oczywiście nie znamy Jezusa do końca takim, jaki jest, ale znamy Go na tyle, by wiedzieć, że Jezus jest drogą, prawdą i życiem, że Jezus jest naszym światłem, że Słowo Jezusa jest słowem życia wiecznego, nie tylko w sensie chronologicznym, ale i w sensie jakościowym. Jest źródłem życia szczęśliwego. A więc zbliżmy się do Jezusa. Nie tak jak ci, którzy zamierzali Go pojmać i zabić, ale zbliżmy się jako ci, którzy chcą być żywym Jego obrazem we współczesnym świecie. Jako ci, którzy pragną również wiernie realizować Jego nauczanie dotyczące małżeństwa i rodziny.
Módlmy się za Kościół Święty, by z odwagą i miłością zawsze, zawsze służył prawdzie, a głosząc i wypełniając Słowo Boże, był dla świata czytelnym znakiem Ewangelii Chrystusa. Ciebie prosimy.
Módlmy się za papieża Franciszka oraz wszystkich pasterzy Kościoła, obecnego tutaj księdza biskupa Wiesława, wszystkich kapłanów, aby Bóg umacniał ich na drodze wiernego i ofiarnego wypełniania swojego powołania. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rodziny, pierwsze i najważniejsze środowisko wzrostu i rozwoju osoby ludzkiej, aby budowane zgodnie z odwiecznym planem i zamierzeniem Bożym, czerpały obficie ze źródła życia, stając się prawdziwymi sanktuariami życia i miłości. Ciebie prosimy.
Módlmy się za środowisko polonijne, aby silne Bogiem trwało w wierności wartościom swoich ojców i czerpiąc z wiary budowało jedność w różnorodności. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich zmarłych, bliskich z naszych rodzin, aby miłosierny Bóg wprowadził ich do swojego królestwa. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, abyśmy umocnieni łaską Bożą umieli otworzyć nasze serca na nowe wezwania, przed którymi stawia nas Pan Bóg i podejmując je, stawali się apostołami prawdy, dobra i miłości, solą ziemi i światłością świata. Ciebie prosimy.
Boże nasz Ojcze, Ty w swoim Synu najpełniej okazałeś nam swoją miłość. Prosimy, naucz nas lepiej Ciebie słuchać i jak najwierniej wypełniać Twoją świętą wolę. Przez Chrystusa, Pana naszego. I poznawania Jezusa i z tej świadomości, kim jest Jezus i skąd Jezus oraz Jego nauka pochodzi. To również dotyczy troski w wymiarze duszpasterskim, społecznym, prawnym, politycznym o małżeństwo i o rodzinę. Nie wiem, czy będę miał okazję jeszcze przemawiać do wszystkich tutaj obecnych. Wiem, że przewidziany jest jakiś czas w jednej z grup na moje wystąpienie, dlatego korzystam z okazji. Już wszystkim życzę jak najpiękniej przeżytych świąt wielkanocnych. Niech spotkanie z Panem Jezusem zmartwychwstałym i Was umacnia i dopinguje do tego, aby być Jego przedstawicielami, reprezentantami, Jego ikonami we współczesnym świecie, w tych środowiskach w Polsce i za granicą, gdzie na co dzień żyjecie. Niech Pan Jezus Hojnie Wam wszystkim błogosławi. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.